Nie jest tajemnicą, że program zajmuje bardzo dużo czasu. Kto pomaga ci w opiece nad dziećmi?
Nad dziećmi oczywiście mój Konrad siedzi z tą starszą ekipą, bo mają naukę zdalną, a z malutką jestem tu na miejscu. Mam opiekunkę, która jest w mojej garderobie, także jak jest potrzeba, to od razu biegnę i jest mamusia na miejscu.
No dobra, to co masz w garderobie oprócz opiekunki?
<laughs> No jest opiekunka, jest Tosiunia, jest bardzo dużo zabawek małej, jest wózek. No, mój pokój ogólnie wygląda jak w przedszkole. <laughs>
<laughs> A zdarzyło się, że podchodziłaś do małej przebrana?
Oczywiście. I to był mój największy stres. W pierwszym odcinku, jak byłam murzynem, więc w ogóle hardkorowo. Tutaj mamusia wiadomo jak wygląda, a tutaj nagle murzyn bez włosów. I mam nawet zdjęcie zrobione. Może i nawet wstawię, <laughs> zobaczymy. Jak jestem łysa, już czarna na buzi i karmię moje dziecko. O tyle jest zabawnie, że jakby ona w ogóle nie zwracała uwagi na mnie, a jak mówiłam do niej, to się odwracała i szukała mnie i uśmiechała się, bo słyszała mój głos, ale kompletnie nie patrzyła się na mnie już tak tą przebraną, więc no, zabawnie było. <laughs>